Hej, mam na imię Klaudia i odpowiem na wasze pytania. No to tak, pierwszym waszym pytaniem dostałam od was, od kiedy jestem Selenators. Selenators jestem z jakieś 8 lat. Uwielbiam Selenę, jej głos mnie zniewala i po prostu jest świetną osobą. Drugie, jaką miałam średnią. Jaką mam średnią? Średnią miałam w zasadzie 2,9, teraz myślę, że będzie większa. Co uwielbiam robić? Uwielbiam spędzać czas ze znajomymi. Uwielbiam się bawić z moim psem i słuchać muzyki. Czego słuchasz? Czego słucham? Słucham rapu, najczęściej KM-a, a z takich piosenek popowych Hony. Za czym tęsknię? Tęsknię na pewno za moją przyjaciółką, która nie mieszka w Polsce. I tęsknię za moim chomiczkiem. Poza tym, do jakiego fandomu należę? Oprócz Selenators, Miley, I love you Miley. Arianators, świetna Ariana. No i nie wiem, lubię jeszcze Demi Lovato. Naprawdę świetną osobą, która jest wyjątkową osobą. Zawsze Selena można liczyć. Czy mam zwierzęta? No mam. Mam 3 psy. Nanusie, Murzyna i Bambiego. Takie są zwierzęta. Dobra. Pytanie jeszcze. Czy uwielbiam śpiewać? Lubię, ale nie umiem. Dobra. Dziękuję za pytania i myślę, że będę dodawać więcej filmów. Pa.